Cześć kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na poniedziałkowym miksie za 205 zł. I oczywiście zaczynamy od super linii. Nowe zdrapki przyjechały, jeszcze są nie u mnie, ale już za kilka godzin. Super linii mamy o numerze 22. Pierwszy wiatrak, halo Gerti. Gerti się z Wami wita. Tutaj Emilka konsumuje proso. Tęcza. Na dworze u nas dzisiaj bardzo ciepło, 17 stopni. Pogoda szaleje. Sakwa. Tu jest kolejna sakwa. Następnie mamy popcorn. Tu jest ten popcorn. Zapomniałem, słuchajcie, jeździć tą zdrapką. Dzwon. Ptak. Następnie mamy gwiazdę. Parasol. Klapki. Słońce. Rower by się przydał. Podkowa. Podkowa nieobecna. Diament. Halo, chodź tutaj. Gerti, chodź. Kwiat. Kolejne są kości. Chodź tu. Halo, piłka. Korona. Motyl. Zapomniałem mojego brodasa wziąć, żeby wycierać te zdrapki. Serce nieobecne. Rolki nieobecne. Księżyc nieobecny. Leżak. A tu jeszcze motyl niezdrapany, no ale to na razie linii by nie było. I ostatni symbol to łódź. A tu jeszcze leżak. No ale patrzcie, łodzi nie ma. Zdrapka pusta. BCT kontrolne potwierdzają. Bierzemy się teraz za płynne złoto o numerze trzecim. Halo! Chodź tutaj ty.
Wygrywa 13, 25, 8, ku, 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 chodź. 12 i 34. Gerti, chodź tutaj. Pierwsze mamy 6. To się tak źle drapie. 31, 5, 19, 41, 27, 1, 24, 39, 23, 33, 15. Chodź tutaj. 9, 26, 11. Ostatni rządek pustaka. 4, 22, 16, 14 i ostatni, o, jednak worek. 10 zł w worku. Fajnie. Pierwszy zwrot, mam nadzieję, że nie ostatni. Czy to wszystkie zdrapki za 10 zł? Tak, jeszcze jest koralowa za dychę. I potem mamy te grubsze. No dzisiaj przyjadą za dychę zdrapki, to będzie znowu większe urozmaicenie. Wiadro. Chodź tutaj. Słońce. Na akwarium się pewnie na czymś wyżywa. Meduza. Dalej mamy kotwicę. Krab. Chodź tu. Kostium. Gerti. Maska. Maska, maska. Tu jest maska. Ku, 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 chodź. Dobra, następny symbol to trójząb. Shorty.
Chata. Teraz tam usiądzie, drze się i te będą się małe też darły. Chodź tutaj. Torba. Gerti. Następnie jest motyl. Cytryna. Piłka. Kwiat. Ośmiornica. Chodź tu. Rekin. Wulkan. No klapki by się przydały, <laughs> ale nie będzie. Parasol. I ostatni symbol to arbuz. A, Gerti, to nie jest fajne. Pusto. RC. Dobrze, to bierzemy się za 20 zł za zdrapki. To pierwszą strzelimy może Big Zdrap, łyk kawy lecimy. Wygrywa. 19, halo. 58, 43, 15 i 25. 38, 52, 27, 42, 51, 57, 33, 12, 49, 54, 18, 23, 45, 47, 56, 32, 46, 35, 59, 31, 16, 37, 28, 30 i 21. Big Zdrap pusty. To teraz robimy Klub Milionerów. Halo, o numerze 5. Tu wygrywa 6, 43, 33, 28, 30 i 38. 34, 21, 26, 16, 45, 31, 5, 25, 44, 8, chodź, 15, ojej, 13, 12, 1, 32, ojej, co ci tu spadło? Miko mio. 36, 27, 41, 29, 35, 3, 7, 19, 2, halo i 9. Milionerowy klub pusty. Giga Cash o numerze 4. Sprawdźmy, co jest w bonusie. Kości. Widzisz, Gerti? Darłaś się na przedpokoju, teraz tamte się też drą. A tamte poszły z Gabią. Z Gabi poszły. Co się tu dzieje? Wygrywa 19, 31, 2, 5, 15 i 17 jako super liczba. I lecimy. Pierwsze mamy 50, 8, 4, 14, 23, chodź. Cyrk. No chodź tu na ramiona. 23, 42, 46, 1, 38, 27, 25, halo, 12, 18, 47, 44, 35, 21, 29, 32, 3, wysokie te liczby, 28, 16, 11, 13 i ostatni mamy 33. Giga cash pusty. Wszystkich żeś wybiła tutaj, dziewczyno, ze spokoju. Gwiezdna kasa o numerze trzecim. Wygrywa arbuz. Szukamy podkowy albo serca, albo 25 lat. Gitara, naszyjnik, worek, kask, podkowa. O, jest podkowa, jest wygrana. Planeta, kolczyki, łódź, śliwka, nuta, okulary, kwiat, mikrofon, maska, aparat, szalik, bęben, pies, astronauta, klucz, karo, trefl, ciastka, zegar, jabłko, diament, burger, dzwon, luneta i kawa. Podkowa na pewno daje 30 zł. Tak jest. Dopiero, słuchajcie, patrzcie, druga wygrana. Halo, chodź tutaj, ty czarownico, chodź tutaj. Giga 7. W bonusie mamy helikopter, o Boże. Szukamy siódemki, razy 2 albo razy 5. Gwiazda, lupa, samolot, księżyc, ananas, arbuz, korale, kość, tęcza, pióro, kawa, serce, ptak, radio, portfel, korona, auto, dzwonek, zegarek, pierścionek, bank, ryba, skuter, jabłko, banany, klucz, gitara, pik, wiśnie i pies. Tutaj pusto. Patrzcie, roz wszystkich wybiła dzisiaj. Wybiła wszystkich ze spokoju. Gerki. Chodź tutaj!
Mega linię o numerze 6. W bonusie portfel i zaczynamy. Halo, chodź tutaj. Pierwszy rower. Cytryna. Popcorn. Sakwa. Szminka. Łopsa. Powiedz, ale się drą, co? Wariaty. A to jeszcze jest sakwa. Ananas 1. Serce. Jeszcze jedna sakwa. Klapki. Chodź tutaj. Szybko! Szybko do mnie! Klapki mamy zdrapane. Winogrono. Lody. Auto. Arbuz. Diament. Podkowa. Foto mamy tutaj. Nie odzywam się do ciebie. Moneta. Tylko jedna. Kości.
Kości nie ma. Zegar. Prezent. Klucz. Dalej jest korona. Nie odzywam się. Gwiazda. Słuchajcie, gwiazdy nie mamy. Potem jest dzwon. Och ty, kuku, kuku, ty. Pióro. Następnie jest liść. Pierścień. Łódź. A to jeszcze auto. Ku, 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 ku. I ostatnie jest słońce. Słońce tu jest jedno. Tutaj mamy drugie. No dzisiaj odcinek pełen wrażeń. Dobra, przechodzimy do ostatniej zdrapki. Mega Paradiso numerze 5. Krewetki pierwsze. Krewetki, krewetki. Kolejny symbol to leżak. Następnie mamy słońce. Słońce jest jedno, to idziemy dalej. Flaming.
Taco. Tylko jedno. Po jednym symbolu. Arbuz. Arbuzy mamy dwa. Klapki. Konik morski. Pióro. Co to było? Iguana. Halo, wariacie, chodź. Krab. Pinata. Chcesz iść? To chodź, chodź. Chodź, pójdziesz, idź. Idź. Czego szukamy? Pinaty. Delfin. A to jeszcze jest delfin. Ośmiornica. Patrzcie, tyle, tak mało tych jest symboli, nie? Awokado. Pojedyncze wszystko. Ryba. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Balsam. Balsam, balsam, balsam.
Limonka. Muszla. I ostatni symbol to cytryna. Pusto. No dzisiaj to odcinek marzeń. Naprawdę. 1/5 zwrotu. 40 zł zwrotu. Fenomenalnie. <laughs> No dobrze, kochani, wybaczcie za tutaj krzyki, hałas. Raz jest tak, raz jest tak. Tak? Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Widzimy się na kolejnym odcinku, czyli jutro. Zdrówka, pomyślności i do jutra. Trzymajcie się. Pa, pa.